Ciekawe, co zbanują. Obstałem Overpass in Train.
Mhm.
O kurwa, Miraża Nie banujemy Overpassa, p***ało cię?
3A, 3A, wchodzi A.
Mhm. To była prosta. A, siema, cześć.
Jeb, ale obity trochę.
Ja się może wycofam.
Dwa hedziki.
A ja ciebie widziałem, jak ty tam pod ścianą zszedł.
Ja dwa hedziki to. Ale.
A bomba gdzie?
A bomba gdzie?
A co się zielony tak w sumie knuje?
Czy on ma defaultową kosę?
Nie.
O.
A bomba gdzie?
No nie, ma ten. A bomba tu.
Albo
GG.
Chatka.
ten lowdown próbuje coś puścić.
A bomba gdzie?
Good play, guys.
Bomba gdzie?
A bomba gdzie?
A tutaj.
Bomba u mnie doma.
Chatka.
A bomba u mnie w domu!
Ty.
Left. Middle. Left. Nice.
Porobiony.
Ale ty, ja widziałem, wjebałeś tego flesza i brat dosłownie wybiegł w tym momencie.
Thanks for info.
Nice.
W Red Roomie pewnie AWP podniósł.
Right, right.
Bo jakbyś zamknął, to bym lepiej słyszał.
Okay, nice try. Purple. Bro, do you hear me?
Yeah, I'm hear you.
Oh, you are so slow play. Please, little fast. Okay, little fast.
On właśnie mi powiedział, żebym szybciej grał.
I go B. Okay.
<laughs>
I'm rush A. Guys, entry.
Czekaj, normalnie brat ci powiedział play faster?
Tak, że powiedział, że gram za wolno i żebym grał szybciej.
Ja pierdolę.
A to przypadkiem nie jest tak, że profesjonaliści grają nawet 2 godziny jeden mecz?
Don't block me, please.
No.
No.
I rundę grają praktycznie do samego końca? A coś, a jakieś morderstwa są?
Aha, dwóch. Ten B.
Fuck.
Nie. To kłamstwo z tym.
Pod BS.
Nie! Komputer zasilany s***ą.
Jestem down. <laughs>
To smacznego.
Save us, bro.
Dzięki.
No sejwował, ale tam kałaszek jest.
No. Też.
A skoro wiem, że bomba jest na A, to raczej nic mnie to nie powinno zabić.
Flash.
Raczej.
Ti, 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 ti. Jedna kemka była. Pierdolę, to po chuja się tu wracałem.
Kurwa, ja nie... Tak się gra na czas. Tak się sejwuje.
Correct.
Brawo.
Spierdalaj! Kończ się rundo, kurwa!
Bo flash ten. A smokują.
Ale masz pakę na midzie? Gdzie jest ta paka?
No.
Nie, no nie ma paki na midzie.
Nie ma. Przecież widziałem na plecach, że miał pakę.
All day, guys.
Co on przesłał ją bluetoothem swojej drużynie?
No.
Blutaczem.
Lutaczem.
Stał odwrócony na midzie. Widziałem pakę na plecach.
Ja pierdolę. Obity 50.
Aha. Mhm. Cudownie. Pięknie.
A, i jeszcze ja asysty nie dostałem za to. Czyli nie robiłem go 50, tylko obstałem, że dałem mu 5 damage'a, kurwa.
Please, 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 please.
Pewnie tak.
You
Zaraz zobacz.
Tak ja dostaję, jak
have time.
Come on.
teraz ja dostaję asystę za nawet 30 damage'a.
Yes, yes.
No, ja 27 mu dałem. Trafiłem go trzema pociskami, trafiłem go jednym ostatecznie. Pozdrawiam. Polecam gierkę.
Fast planning and
A ty z Diglem. <laughs>
No.
don't stop, please, don't stop.
Skurwy.
I'm first.
Nie zatrzymujemy się, na pełnej kurwie.
Solidny goł.
One long. Okay, go help.
Aha.
Holy shit. Okay, Arctic shit.
Łapyliwość.
Ej, co?
Okay, Arctic shit,
Kosą?
On się wyjebał na niego?
guys.
Ja w niego nie wierzę. Przecież on HP nie miał. Przecież tamten go jeszcze naobijał, ja mu dałem 50, 52. I on jeszcze kurwa go nie zabił?
Okay, plan. Oh.
Właśnie.
A WP już.
<laughs> Co się tam dzieje? Co tu się zadziało? Zdarzyło.
Ale bez kewa może grać. Nasza przewaga nad tą mapką.
Planning.
Ja tu wbijam, kurwa, z tego skloka rozpierdalam.
AWP jest gdzieś.
<laughs>
A bomba gdzie?
Proper fast?
Prawie, prawie jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dawaj go.
Idę na plecy.
Dwóch, shit. A tam jeszcze jeden był. Od X-Spawna.
Yes.
To w ogóle, kurwa.
Right.
Co się stało z tym?
Nah, unlucky, nice try, bro.
<laughs> Fortnite.
Tomek, widziałeś to?
No zaraz mnie coś pokurwi, naprawdę.
Tomek, widziałeś, jak zaczął latać ten flash?
Enemy Perry,
W powietrzu?
Nie, poleciał normalnie, albo nie
maybe cheating.
U mnie normalnie zapierdalał kółeczka w powietrzu.
zwróciłem uwagi.
Maybe.
Za tą ścianą, nie? O kurwa, dzięki za flesza. Ja pierdolę, ja nic nie widzę.
Nice job.
Oślepiony zostałem.
Ale laga dostałem. Ale dobrze, że mu tapa dałem. Ja pierdolę.
Tomek.
Nie trafiłem.
A bomba gdzie?
A bomba gdzie?
Ja pierdolę. <laughs>
Też nie trafiłeś, widzę.
Też nie trafiłem.
Dobra, dwóch na jednego. Nie mogą tego spierdolić.
He's saving, I think.
To ja bym dwie musiał zamówić.
Ej.
Oh, sorry, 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 sorry.
Oh.
<laughs>
<laughs> No problem.
Już dwóch padło. No i
Bomb, bomb, purple bomb.
Pikujemy razem, pasiu.
chuja.
Kurwa.
Bomb, Molotov.
Czekaj, pewnie za ścianą jest?
Behind, behind.
Pewnie tak.
Kurwa. Nie strasz, Wiktor.
Przepraszam.
Nie, nie mogę za ścianą. Ale puszyłem nam na plecy.
Two behind. Hey, clear, I think two is behind.
Nie.
Idź plantuj.
Przez przypadek konsolę odpaliłem.
Jeffrey Epstein tam. Jeśli kogo jest. O, plecy, plecy, plecy.
Daj ace'a, daj ace'a, daj ace'a.
Bomba gdzie?
Dobra, masz. Ja nie ruszę.
Dajcie info, gdzie jest ten szmata.
Że gdybym sam wiedział, gdzie jest.
<laughs> Last round and save us. <laughs>
I want the ace. I want the ace.
Raczej nie ruszę.
Maybe AFK?
Where is this motherfucker?
AFK?
Give me my ace!
<laughs> Fuck.
No!
Holy shit.
But I get the ace.
Nie. Wiktor!
<laughs> Co?
No gościu mi przez Mołotowa wybiega, on nie jest zdrowy.
Info?
Nie wiem, z czego to strzela?
GG guys.
O, GG.
Z gówna.
Oh, thanks.
Pięknie.
Dobra, 27 killi wypstrykałem.